Leszczyna, surowiec to młode pączki, kwiatostany, kora i orzechy. Kwiaty i liście są napotne, moczopędne, uspokajające, pączki dezynfekują, są przeciwzapalne, łagodzą objawy menopauzy. Kora i liście są przeciwzapalne, ściągające, odwary leczą żylaki, hemoroidy, krwawienia, wrzody, ropiejące rany. Napar z kwiatów leczy kaszel u dzieci i niemowląt. Trzy cztery orzechy wzmacniają nerki i pamięć, dobre dla cukrzyków i dzieci. Olej z orzechów na pasożyty pomaga. Pączki zbieramy od końca lutego do początku kwietnia. Korę z młodych gałązek zbieramy w marcu. Liście w słoneczne dni od końca kwietnia do sierpnia. Suszymy wszystko w ciemnym, przewiewnym miejscu w temperaturze czterdziestu stopni. Na uregulowanie hormonów łyżeczka suszonych pączków zalana szklanką wrzątku. Parzymy dwadzieścia minut pod przykryciem, pijemy dwa razy dziennie. Na chore nerki zatrucia lekami jedna łyżeczka suszonych liści zalewamy dwoma szklankami wrzątku, odstawiamy pod przykryciem na noc. Jedną szklankę pijemy rano, drugą wieczorem przez dwa tygodnie, potem miesiąc przerwy i od nowa. Łyżka suszonych liści i kory zalana szklanką wody, gotujemy pięć minut. Odwar przeciwzapalny, moczopędny, bakteriobójczy, ściągający, osłaniający, poprawiający odporność. Napary leczą przeziębienia, żylaki, hemoroidy, problemy z krążeniem. I to do picia, do okładów na choroby skóry, ropiejące rany czy raki, wrzody, odleżyny, świerzbie, kąpiele w krzywicy, chorobach kobiecych, wywar napotny i moczopędny, leczy przeziębienia, nieżyty układu pokarmowego, na cukrzycę i stan przedcukrzycowy dwieście gramów strączków fasoli, sto gramów kłączy perzu, pięćdziesiąt gramów leszczyny gotujemy rano trzy do dziesięciu minut, dwie łyżki strąków, pół litra wody. Odwarem zalewamy trzy łyżeczki mieszanki leszczyny i kłączy perzu. Odstawiamy na dwadzieścia minut pod przykryciem. Pijemy jedną szklankę do dziewiątej rano, drugą o siedemnastej przez dziewięć dni, potem trzy dni przerwy. Obniża poziom cukru i nie przeszkadza temu branie insuliny. Orzech włoski, liście mają garbniki, są przeciwkrwotoczne, doustnie leczą krwawienia z układu pokarmowego, zwiększają wydzielanie soków trawiennych, usuwanie szkodliwych metabolitów, leczą biegunki, nieżyty żołądka i jelit, krwawienia i uszkodzenia naczyń włosowatych w układzie pokarmowym, wzdęcia, zaburzenia krwawienia, nadmierną fermentację jelitową zewnętrznie, zapalenia dziąseł, gardła, migdałków, jamy ustnej, spojówek, trądzik, opryszczkę, choroby skóry, ropnie, świerzbie, zapalenia pochwy, sromu, potliwość, toczeń gruźliczy, Nalewki z owoców leczą pasożyty i krwawienia przewodu pokarmowego i biegunki. Pół łyżki do jednej łyżki liści na szklankę wrzątku gorącej wody. Gotujemy trzy minuty, cedzimy. Pijemy jedną czwartą do jednej trzeciej szklanki dziennie. Można przemywać zmiany skórne, płukać usta, robić okłady i irygacje. Dziękuję, życzę miłego dnia.